Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Souls 2. Jesteśmy nadal jeszcze w tej kapliczce Amany, ale to ognisko nazywa się bodajże Wieża Umarłych, tak. Dobrze pamiętałem. Dotarliśmy tutaj po pokonaniu tego demona pieśni. Tam czekają na nas na dole te cholerne bazyliszki. No ale otworzyliśmy sobie tutaj przejście pachnącą starą gałęzią, więc zajrzyjmy też na górę, co tutaj się znajduje. Bo może warto tutaj się rozejrzeć. O, motylek. Proszę bardzo. Ale nie, chyba nie trafię go nawet tym strzałą. Dobra, mamy też jakieś drzwi. Więc może sobie je otwórzmy. Zobaczymy, dokąd one nas zaprowadzą. O cholera, co to jest? Żyjesz jeszcze? Dobra, weź broń w dwie ręce. Trują. Gnidy trują. To jest denerwujące na pewno. Trujący kamień z nich wypadł. Weźmy sobie z powrotem tarczę. No i przejdźmy się dalej. O nie. To jakiś piromanta bądź piromantka. No i znowu, ale ile życia. Masakra. Dobra, nie dosięgnęło nas to. No kurczę, gnido, chodź tutaj. No jak ja mam dojść do ciebie? Ała. A masz. Spadaj. No nie. Myślałem, że już spadnie, ale jednak tak się nie stało. Ale jakoś się uratowaliśmy. Stąd ten śpiew się tutaj rozchodzi chyba. Przestała śpiewać. Modlitwa. Dobra, pomódlmy się, zobaczymy, czy coś się stanie. Niestety, nic się nie stało. Od razu odpowiedź otrzymaliśmy, czy coś tutaj się stanie, czy nie. Okej, porozmawiajmy.
Who are you? And what do you want from us?
Chyba w sumie nic nie chcę od was.
Milfanito, that is what we are called.
Milfanito, okej.
My name? Do you mean our name? We know nothing of the outside world.
We sing eternally for those who bear death and dark within themselves. We have been here forever. We know nothing of the outside world, and we do not need to. The little ones were born from the great dead one, and the great dead one taught us song. We have sung ever since, to comfort those bound by death and dark. This is what we were taught. We hear a song in the distance. You rescued a Milfanito who was taken from us.
Zgadza się, jakąś uratowałem.
Take this. We Milfanito thank you.
Płomyk. No dobra, fajnie. Coś jeszcze?
Silence that cursed singing. Please accept these as...
Jeszcze coś dostanę? Boskie błogosławieństwo, okej.
Do you seek comfort too?
Powiedzmy.
You poor thing. Take this. That's
Znowu coś dostaję. Skamieniały przedmiot. No dobra.
all that we can do.
No jak chyba tak, jak tak mówisz, to pewnie już nic więcej nie otrzymam. Dobra, ona się już powtarza.
This is what...
Także co? Chyba idziemy na dół tutaj. Zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. O nie, no kolejny. Wcale mi się to nie podoba. Ała, ała, ała. Giń! Nie. Nie. Proszę, szybko leczę się. Dobra. Po nim pokonany, ale było blisko. Tak prawdę powiedziawszy. Płomyk kolejny. Dobra. Może tym razem klejnotem się uleczymy. Tak się zastanawiam, czy nie potrzeba by było iść sobie zakupić tych klejnotów trochę. Dobra, chodź tutaj do mnie. O, o. Dobra. Jakoś się udało z tego. I proszę bardzo, backstabik. Udało się z tamtego wyjść. Tutaj jego pokonaliśmy. Ale gdzie my tutaj dochodzimy? O, to jest pytanie. Dobra, wyleczę się Estusem, mam 10 sztuk. Tutaj nigdzie nie mogę w bok, chyba raczej nie. Nie zalecałbym. Ale tu jest przepaść.
To na co ja tutaj przyszedłem? Tutaj też jest przepaść. Tutaj mogę trochę iść chyba. Rozejrzyjmy się. Nie no, gdzieś ten śpiew tutaj tak blisko słychać strasznie. Nie no, tutaj nigdzie nie przejdziemy. Skrzynia! Proszę bardzo. Okej. Zabójca, jakaś broń. Teraz te etapy to są już takie, których ja całkowicie nie znam. Może z tej strony też coś jest. Chyba raczej nie. Chociaż tam jest skrzynia. Dobra. Chodźmy, otwórzmy i tutaj <laughs> będzie mimik. Ale no tragedia by była dla mnie w tym momencie. Żar ascezy, aha, dobra. Nie mam pytań. Żar ascezy możemy spalić sobie w ognisku i dzięki temu wzmacniamy wszystkich wrogów, którzy obok tego ogniska są. Dobra, to chyba wszystko tutaj, co? Tak myślę. To była chyba tylko i wyłącznie taka ukryta lokacja. Dobra, użyjmy zatem kości wiodącej do domu. Wrócimy do ostatniego użytego ogniska. No i tam mamy jedną ścieżkę, której strzeże taki duży żołnierz z wielką tarczą. Tutaj na dole zaraz. A, odpocznijmy sobie, bo i tak to nam nic nie zmienia. Nie, nie podróżuj, tylko odpocznij. Dobra, i chodźmy na te bazyliszki, które przy tych schodach się znajdują. I pewnie dzięki nim możemy zamienić się w kamień, chyba że nam wcześniej wysadzą cios karateki. Nie. Dobra, tego nie chcemy. O, o. Dobra, giń. Fajnie, chyba tylko te trzy były. Tak mi się wydaje. Tutaj nic już nie ma. Spójrzmy. Nie, no tam nie będzie już chyba nic do załatwienia. Możemy sobie tutaj przejść. No i mamy tego rycerza, o którym wspominałem. Dobra, jest backstabik. I czy nie potrzeba tutaj symbolu króla? Nie, normalnie otworzyć to możemy chyba. Bo innej ścieżki w sumie nie widzę, którą moglibyśmy obrać w tym momencie.
Mamy tutaj windę. No dobra, pojedźmy nią w takim razie. Skoro nic tu więcej nie widać. Znowu zjeżdżamy w dół. Po zamku Drangleic jechaliśmy w dół, teraz też w dół. Ciekawe, dokąd dojedziemy. Mam nadzieję, że nie do jakiejś kolejnej lokacji przypominającej Blighttown, czy tutaj ten rynsztok. Bo nie przepadam za takimi miejscami, szczerze powiedziawszy. Tam jest chyba ognisko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kogo tutaj nie ma? Kto by chciał mnie zaatakować, zabić albo coś mi zrobić? Chyba nie. Dobra. Rozpalmy. Ja pierniczę. To znowu chyba... No chyba to jest znowu ten... Powiedzmy NPC. Nie wiadomo co to jest, tak prawdę powiedziawszy. Porozmawiajmy. Owszem, znamy się.
I believe we've been acquainted. Young Hollow, conqueror of fear. What drives you so to overcome this?
Nie znam strachu niby, tak żeś mnie wystraszył przed chwilą, że to głowa mała. Dobra, dalej.
Life is brilliant, beautiful. It enchants us to the point of obsession. Some are true to their purpose, then they are choose flesh and blood. One man lost his own body, but lingered on as a head.
Vengarl, znamy go.
Seeks the charms of love. What is it that drives you? Once the Lord of Light banished dark and all that stemmed from humanity. And men assumed a fleeting form. These are the roots of our world. Men are props in state of life, and no matter how tender, how exquisite, a lie will remain a lie.
Zgadza się.
Young Hollow, knowing this, do you still
Pewnie, że pragnę pokoju. Zawsze i wszędzie. Co wybierasz? Tak.
Vendrick, the near true monarch, is here.
Okej, czyli zbliżamy się chyba do tego Vendricka.
But what is he king? You neither born with greatness nor granted By the fates. What is it you seek? You cannot even say yourself. We shall meet again, the Unhollow.
Pewnie tak będzie, skoro tak mówisz i się spotkamy. Okej, czyli całą rozmowę z nim przeprowadziliśmy sobie. Możemy rozpalić ognisko teraz już normalnie i przy nim odpocząć. O, dobra. Nie mamy tylu dusz, żeby wracać do Majuli na pewno. Rozejrzyjmy się tutaj. Nie ma żadnej ukrytej ściany? Nie, pewnie z drugiej strony można tutaj sobie podejść. Też. Także to zróbmy. O, i tutaj jest skarbik. Rozjarzony klejnot życia. Dobra, fajnie. No i co? Idziemy na górę tymi schodami. Coś mi się zdaje, że to jakieś krypty będą. Tutaj są, aha, ci przeciwnicy, ale po dwóch naraz? Serio? Nie starczyłby jeden? Rób rola, ja pierniczę. Język aż mi się zaczął plątać, ale oni są dość powolni i łatwo im backstaba wbić w sumie. No i proszę bardzo, kolejny. Na pewno nie pozbędziemy się go takim sposobem, ale dużo nam to pomoże. Okej. To jakiś jeszcze gościu taki najzwyklejszy w świecie chodził. W sumie daje nam światło, nie wiem, czy to dobrze, że... A, pochodnie zdobyliśmy, okej. Co? To jest przeciwnik? To wyglądało jak drzwi. Dobra, i po nim. Jakoś trudno nie było, też strasznie powolny. A tutaj co się wyprawia? Nie, no to wygląda jak jacyś magicy znowu. Spróbujmy z daleka ściągnąć. Ja pierniczę, coś leci w moją stronę. Dobra, jak już zaczęliśmy strzałami, to tak róbmy.
Ale tam jeszcze jeden jest gościu dalej. A o ja pierniczę, ale nic mi się nie stało w sumie. Dobra, bo się wystraszyłem. Nie wiem, czy biec tam. Może spróbuję przebiec. Zobaczmy, jak którędy tutaj przede wszystkim. Jak ja tam mam wejść na górę? Nie, no bo jeszcze ci mnie zablokują zaraz. I będzie kaplica. Dobra. Ten jeden, co obiliśmy go trochę, już pokonany. Ale szybko ładuje. No jeszcze piromancja. Dobra. Szybko się wyrolować stąd i się wyleczyć. Zdążę? Zdążę, bo oni pokracznie jakoś powoli chodzą. Oni wyglądają w sumie jak ci samobójcy może z Kniei Upadłych Olbrzymów, czy gdzie oni tam byli. No i mnie ciachnął jeden. Dobra, nic z was nie wypadło, nic. Jakoś udało nam się przejść. Kwarcowy pierścień mroku +2. Dobra, zobaczmy sobie, co to jest. Już tych pierścieni tyle mamy, a ja dalej z tymi samymi chodzę w sumie. Ten równowagę zwiększa. Pierścień mroku, mroku, mroku +2. Gdzie to będzie? No nie widzę. Kwarcowy, zaklęcia, gromu, mroku. Ochrona, obrona przed mrokiem. Tak jak się spodziewałem. W sumie. Weźmy sobie klejnot życia. I chodźmy dalej troszeczkę jeszcze.
Halt.
Ale się zlękłem.
The urn do not produce light.
Nie miałem zamiaru.
Light, and all those who bear it, are unwelcome in this place.
Dobrze, będę pamiętał. Z prawej strony gdzieś go było słychać. O, są schody. Oni mnie nie będą atakować? Duża dusza nieznanego żołnierza. Czy to ty jesteś, który to mówił?
I am Agdayne, guardian of the crypt. Countless dead rest here in peace, cradled by the comfort of dark. Light only agitates. We have no need for it here.
I am a finito. We weave death and watch over the dead. This task was granted to me by the one who gave us the first death. Countless souls rest here. Some of them from ages long ago. Some were rich, others poor, some wise, some dull, but now they're all just dead. Did you come for him? The one called Vendrick. You will find him deeper inside. Many castle servants and the like have come to fetch their lord. But they rest here now, put to death by the king's own guards. Perhaps he's not in the mood for company. In the past, humans were one with the dark. The former King of Light, he feared humans. Feared that they would usher in an age of dark. How queer you humans. How you go on, never separating truth from fiction. This place is welcome to all, provided due reverence is shown. Death is equitable, accepting. We will all one day be welcomed by her embrace. Tell me what you desire. Show me reverence, and I will lend you my hand.
Okej. I otworzyło nam się menu. Możemy nauczyć się gestu błagania o życie. O życie. Co ja gadam? Możemy kupić przedmiot. Cierniowy pierścień +1. Pierścień kontratakuje, gdy otrzymasz obrażenia. Już taki mamy, tylko że po prostu zwykły, a nie +1. Mroczna strzała i mroczny bełt. Kukły człowieka możemy kupić u niego. I jakieś czary. Może te kukły kupimy, żeby spożytkować te dusze, które mamy, bo i tak do poziomu jeszcze nam trochę brakuje. Coś jeszcze powiesz?
I am finito.
Aha, dobra, już się powtarza.
Somewhere
To wyjdźmy.
human.
Żegnaj. Czyli on jest jakimś strażnikiem tych grobów, których tutaj podobno jest mnóstwo. Czyli to jakaś nekropolia jest chyba. Idziemy dalej w takim razie. Już coś słyszę tutaj. Tam jest jakaś mgła. A my mamy iść po ciemku. Tu jest drabina też jakaś. O nie, spadłem. Ja pierniczę, nie chciałem tutaj iść.
O! Tutaj można iść jednak. Myślałem, że tylko w górę tą drabiną będę mógł się dostać. Zbierzmy sobie skarb w takim razie, jak już się tutaj znaleźliśmy. Ech, tak na brzegu chciałem stanąć i spojrzeć w dół, czy coś tam jest, ale nie chciałem zaskakiwać tutaj. Dobra. Wczłapmy się na górę. Po tej drabinie. No okej, tego się nie spodziewałem. I mamy jeszcze jakiś skarb sobie tutaj. Mamy skrzynię. Otwórzmy ją zatem. Zgnieciona kula oka i płomyk kolejny. Tutaj możemy zeskoczyć? Chyba możemy. Dobra, i stąd spadliśmy. Daj ten klejnot. Ostrożnie trzeba iść, bo słabo tutaj widać wszystko, jest ciemno. A on nas jeszcze prosił, żebyśmy nie rozświetlali tutaj nic pochodnią. Przejdźmy przez mgłę. Zobaczmy. No są jakieś groby. Kurde. Jak ja mam tutaj przejść? Będę musiał rozwalić te groby chyba. Mogę to zrobić. Dusza bohatera. Kościotrupy. O, jak mnie pochlastał. Dupek jeden. Dobra, ty porozwalaj, ja nie będę sobie broni niszczył w sumie. Dobra, rozwaliłeś, to ja teraz mogę ciebie rozwalić też i podnieść sobie skarb, gładki jedwabisty kamień. Serio, nie przejdę tu. O, duszek kolejny. O, może duszek nam utoruje drogę. Kurde, bo zaraz zginiemy. Teraz to już estusik. Gładki jedwabisty kamień kolejny. Nie ma tutaj żadnej ukrytej ściany, jak te duchy wychodzą. Nie ma. Dobra. Przyszliśmy stamtąd. Możemy iść tutaj. Co to się tutaj wykaraćkało? Coś nam wyszło spod ziemi. Kolejny? No ile was tutaj jest? Dobra, możemy to podnieść? Możemy. Kukła człowieka. Nie, oni chyba cały czas wychodzą po prostu spod tej ziemi. Tutaj mamy jakieś przejście, mamy ognisko. Dobra, genialnie. Rozpalmy je sobie. Odpocznijmy przy ognisku. I myślę, że sobie w tym miejscu zakończymy. Będzie taki troszeczkę krótszy odcinek. Chcę zobaczyć, jak się nazywa. Parów nieumarłych. Dobra, no to czyli w takim miejscu właśnie jesteśmy. Okej, dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.